Wanda Rybak, Parasol. Z obawą dałam się zaprosić parasol, zieloną kratę. Zachęciłeś uśmiechem, nie było wyboru. Deszcz zacinał coraz śmielej. Cztery buty szły równym krokiem, zgodnie omijały kałuże. Musiałam bliżej i bliżej. Bez słowa objąłeś delikatnie. Dreszcz i deszcz i twój zapach szliśmy przed siebie, a krople wciąż skakały, zaglądały pod daszek, aż wreszcie ucichła muzyka. Powiedziałeś, dziękuję, że cię spotkałem i mówisz to każdego ranka.